Witajcie, drodzy widzowie, Rafał Degustator z tej strony. Słuchajcie, po długich i intensywnych zebraniach zarządu doszliśmy do wniosku, że czas rozszerzyć naszą ofertę z myślą specjalnie o Was, kochani widzowie. O co chodzi? Od teraz na praktycznie każdym kolejnym 1on1 będziecie mieli możliwość wzięcia czynnego udziału w tych live'ach. Czyli będziemy mogli się z Wami połączyć i będziecie mogli zadać pytanie do gościa, który aktualnie będzie znajdował się w programie. Przed każdym live'em będziemy organizowali konkurs, w którym trzeba będzie odgadnąć, kto będzie gościem przyszłego programu 1on1. Wyłonimy zwycięzcę i jeden zwycięzca będzie miał okazję, tak jak powiedziałem wcześniej, połączyć się z nami i osobiście zadać pytanie do naszego gościa. Startujemy z tym cyklem już w sobotę, czyli już w sobotę będzie debiut naszego nowego formatu, tudzież jakiegoś pomysłu na to, jak urozmaicić live 1on1. Podpowiedzi do sobotniego odcinka prezentują się następująco. Po pierwsze, językiem ojczystym tego zawodnika nie jest język polski. Druga podpowiedź. W zeszłym roku występował w barwach Wilków Krosno. I trzecia, miał jedną z trzech najlepszych średnich w drugiej lidze żużlowej. Odpowiedzi możecie kierować w komentarzach na YouTube. Będzie nam również bardzo miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę i suba dla zasięgu, ponieważ cały czas staramy się rozwinąć markę BestSpeedwayTV, staramy się rozszerzyć zasięgi jak tylko się da. Będę bardzo, bardzo wdzięczny, jeżeli zostawicie, tak jak powiedziałem, suba, lajka i czekam na Wasze odpowiedzi. Wyłonimy naszego zwycięzcę w piątek wieczorem, w sobotę o 15:00 połączymy się z zawodnikiem i również z jednym z Was. Do usłyszenia.